No, postawiłem na tych, a nie innych zawodników. Do tej pory jakoś się udawało. W tym, w tym przypadku no, trudno powiedzieć, że zawiedli. Z przeciągu całego meczu Linus Johaug bardzo dobrze wygrywał starty, więc postawiłem na niego. Abstrahując od punktów, wahałem się między Iversenem a, a Zmarzlikiem, jednak no, po dwóch trójkach, jednym zerze no, postawiłem na, na Zmarzlika, który ten tor zna doskonale, no ale jednak nie wytrzymał ten chyba jego, jego sprzęt tego, tego, te, tego maratonu dwudniowego. Podejrzewam, że to troszeczkę nie jest to chyba tak jak miało być, ale, ale no nie ma punktu bonusowego, no ale to i tak nam nic w sumie, znaczy nie to nie daje, ale no reasumując i punkt bonusowy zdobyty z Wrocławiem, punkt bonusowy ewentualnie, który nie zdobyliśmy z Zieloną Górą, tak nas zmusza przynajmniej do każdej konfiguracji do, do wywiezienia punktu bonusowego w Rzeszowie, bo z nimi korespondujemy o, o przynajmniej te szóste miejsce.
Panie trenerze, ale tak w przekroju oceniając całe to spotkanie, to chyba niezły mecz z wiceliderem, jakby nie było.
No i się bardzo, się bardzo, bardzo obawiałem tego meczu, bo, bo Wrocławianie przyjechali, jak się uda, to się uda, jak się nie uda, nic się nie stanie, bo e, po przegranej Falubazu w Lesznie, no to są w, w tej, w tej e, czwórce i tutaj widziałem, że no wszystko zrobili, żeby, żeby ten mecz wygrać. No, my byliśmy no, równym zespołem, można powiedzieć, równo jeżdżącym zespołem, tak jak z Zieloną Górą, tak i tutaj. Nie było wybitnego lidera. Na pewno gdyby młodzieżowcy więcej punktów do, dowieźli, ale znowuż Maksym Drabik pokazuje kolejny raz, że jest warty tych wszystkich opinii, które, które pochlebne zbiera i, i nie tylko, że zrobi punkty, bo dzisiaj może troszeczkę mniej zrobił, ale, ale, ale jego jazda była naprawdę doskonała w tym biegu, no czternastym przechylili szale. No, nie spodziewałem się, że będzie jeden pięć, no wyszło jak wyszło. Dobre biegi rozgrywał Gapiński, który no, tracił troszeczkę na, na dystansie, ale pewnie sam jeszcze nie, nie, może nie dojrzał do takiej, do takiej jazdy, w sensie pewności tej jazdy. No Woffinden jest liderem Grand Prix, także no, trudno było go utrzymać i te punkty, które, które on zdobył, no, moim zdaniem przeważyły na, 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 szale, na szale tego punktu bonusowego. Znowuż Iversen w swoim ostatnim biegu, no, co prawda wygrał, ale ta para no, nie była na, naj, najsilniejsza, także, także no, tutaj też nie zakładałem w biegu trzynastym, że przyjedzie, przyjedzie czwarty, Gapiński wygrał, dlatego no, widziałem, że, że coś, coś się dzieje nie tak. Postawiłem na, na, na tą dwójkę, no, no nie, nie wyszło, no, ale mogło zawody się podobać, było dużo, dużo punktów potrafiliśmy, potraciliśmy w biegu drugim, czwartym, piątym, ale też były znakomite wyścigi, jak, jak wyścig siódmy, w którym Gapiński z Sundström z Iversenem świetnie blokowali Janowskiego i Drabika, czy wyścig dwunasty, gdzie, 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 oj sorry, to nie dwunasty, no, gdzie Gapiński jechał, jechał z, z, Mate, z Matejem Żagarem, no także zespół był, no ale brakło, brakło tego, tego kropki nad i, że wszyscy byli zadowoleni. Choć mówię, no obojętnie w jakiej konfiguracji, tak ten punkt bonusowy musimy zdobyć, czy byśmy zdobyli dzisiaj trzy punkty, czy, czy dwa w Rzeszowie przynajmniej.
Leszek, a powiedz takie pytanie, tam było zdarzenie Bartka z Krzyśkiem. Czy Bartek po prostu no, nie widział, że Krzysiek jedzie go chciał przyblokować? Znaczy zawodnika jadącego chciał przyblokować, czy go po prostu tylko wyniosło, no i doszło do...
Doszło, widział go, widział go, ale wszedł w łuki i trafił no, w bardziej przyczepniejsze miejsce. Jego motocykl troszeczkę, widziałem, troszeczkę brakowało mocy u Bartka, ale widzieliśmy z biegu na biegu to wszystko jeszcze w początkowej fazie było dobrze i wyciągnęło go tam w łuku. No, Krzysztof nie spodziewał się, że dojdzie do, do takiej sytuacji, no i niestety mm,
I Przemek tam...
został, został przyblokowany i tam coś się stało, nie wiem, czy łańcuch, czy coś tam, że musiał zjechać z, z trawy, doznał defektu, ale tu mówię, no to nie było zawinione, no, to nie było, nie było. No, sam miałem pretensje do Bartka, no, ale na spokojnie wy, wytłumaczył, jak to się stało, że no, no, wyciągnęło go. No. Tu emocje grają no, rolę dużą, no i tak to się, tak się dzieje. Jechał bieg, w którym, którym no, jechał z mistrzem Polski Janowskim, no to wiadomo, każdy chce, no fajnie się ułożyło, ale kiepsko się skończyło, nie?
I druga sytuacja, Krzysiek z Woffinden. Woffinden pokazał, coś tam pokazał mu przed wjazdem na metę. A z czego to wynikało? To wynikało z wcześniejszej sytuacji na torze?
Nie, no to wynikało z tej sytuacji na chyba trzecim okrążeniu, tak? Woffinden zaczął objeżdżać Krzyśka i wszedł mu, wszedł mu pod niego, tak? O ile dobrze pamiętam, Krzysiek, Krzysiek zaczął go wywozić tu pod bandę, ale no na tyle miejsca tu akurat stałem, to mogę powiedzieć, było tyle, że to nie była jakaś sytuacja zagrażająca i tą sytuacją się zdenerwował i mu tam posłał, posłał szprycę, jakieś tam słowa padły, także no ale no Krzysiek też no, czuł tego Woffindena trochę tak słabo, no mógł, mógł, mógł troszeczkę szerzej jechać, ale no na, innej, na innym biegunie jest Krzysiek, na innym biegunie jest Woffinden.
Yeah, I've been looking for the form all year, and uh, there is a saying, better late than never, but uh, I'm happy with today, but overall uh, I'm not happy at all with, with the season here for Stal. Uh, I haven't scored the points that I was hoping, and uh, my, my, uh, my hopes was that I was gonna start this season where I finished last season, but uh, I've been looking for the form all the time and been struggling, so um, I'm happy with today, but uh, overall the whole season I'm, I'm not happy with.
Jakieś pytania? Panie trenerze, e, końcówka naprawdę niesamowita w wykonaniu pańskiej drużyny, ale niestety tego bonusa nie udało się zdobyć. Prosimy o kilka słów komentarza.
No tak, nie udało się. Gratuluję drużynie z Gorzowa. Oczywiście pojechali u siebie świetnie. Myśmy połowę meczu kompletnie nie istnieli w Gorzowie i mieliśmy straszne problemy, żeby gdzieś dopasować motocykle. Po, w końcówce się udało, niestety punktu nam zabrakło do bonusa i ubolewamy, natomiast no jedziemy dalej. Krzyżować nikogo nie zamierzamy, bo to, bo to nie w tym rzecz jest. Myślę, że jako team nie wszyscy żeśmy wypracowali to, co potrzeba i, i niestety żeśmy się męczyli. Natomiast yy, myślę, że no, trzeba popracować jeszcze, pojedziemy gdzieś tam kolejne zawody i musimy się szykować teraz do, do tego, żeby, żeby dobrze potrenować w Częstochowie.
Panie trenerze, jakie tam Woffinden miał pretensje do Krzyśka Kasprzaka, takie zamieszanie tam wyszło?
Znaczy gdzieś tam było jakieś delikatne zamieszanie, Krzysiek gdzieś szerzej wyszedł i to zawsze gdzieś tam budzi niepokój, jak, jak gdzieś jest napięcie i wiadomo, wszyscy starają się o coś pojechać, także nic tam się wielkiego nie stało, całe szczęście i, i na słowach się skończyło.
Takie pytanie, przez kilka lat biliście się o play-off i nie udało się wchodzić, mając własny tor. Wreszcie weszliście, macie obcy tor. To będzie wasz jednak handicap, czy nie w play-offie?
No pan, myślę, że to jest spore utrudnienie dla nas, bo gdzieś tam swój tor mieliśmy dość dobrze objechany i przepracowaliśmy bardzo dużo, mam tu na myśli marzec i kwiecień, gdzie, gdzie tych treningów było sporo, wiadomo, że jeszcze zawodnicy nie byli tak w rozjazdach. Dzisiaj jest to problem z tego względu, że tak jak i Maciej gdzieś startuje i wielu zawodników też poza granicami i trzeba dopasować odpowiednio terminy, no tych treningów tak naprawdę przydałoby się z dziesięć, a tego czasu aż tyle nie ma.
Jeszcze jakieś pytania do trenera mamy? Nie, to przechodzimy.
Nastawienie przed pojedynkiem z Unią Leszno, pojedynek na szczycie Ekstraligi.
Na szczycie, no tak, no na szczycie, no myśmy gdzieś tam dla nas ten szczyt został osiągnięty, bo, bo zamierzenia były takie, że żeby wejść do play-off, mamy ten play-off, oczywiście do Leszna nie odpuszczamy, jedziemy, jedziemy pojeździć, prawdopodobnie układ będzie taki, że, że trafimy na siebie wraz z Lesznem i myślę, że to przy okazji raz, że przetarcie, dwa, że będziemy mogli trochę pojeździć na ich torze, zobaczyć, czego nam brakuje, co trzeba skorygować do tej fazy finałowej, ale no, czeka nas mnóstwo pracy.
Strasznie się męczyłem, jak, jak, jak zawsze. Więc na pewno nie były to łatwe zawody. Dopiero tak naprawdę na ostatni bieg czułem, że mój motocykl jedzie na tyle szybko, na ile bym chciał od początku.
E, więc tak, no drużyna gorzowska jechała bardzo równo i, i wszyscy dobrze punktowali, więc e, na pewno moich punktów zabrakło na początku i, e, i później w środku zawodów też, więc e, mało tych biegów indywidualnie wygrywaliśmy i, e, i to był tak naprawdę problem, tylko tak naprawdę Ty Max też pojechał świetne zawody, ale tak naprawdę Ty pojechał na, na swoim poziomie, a reszta, reszta mogłaby pojechać zdecydowanie lepiej.
Znaczy, jakie wnioski masz przed Grand Prix? Wyciągnąłeś już? Czy to się okaże na zawodach, ja się domyślam, ale...
Nie, no, wygrałem swój ostatni bieg, więc mam nadzieję, że <laughs> to jest jakaś poszlaka dla mnie, ale nie, zobaczymy, przyjedziemy na trening i, i będziemy, będziemy trenować i, i zobaczymy, co będzie.
No właśnie, bo ostatnio właśnie w finale indywidualnych Mistrzostw Polski też idealnie byłeś spasu-, znaczy spasowany ostatnim wyścigiem. Dzisiaj znowu ostatni wyścig. Jakby tak było w Grand Prix, to by chyba było super, tak? Pod warunkiem, że byłby to wyścig finałowy.
Dokładnie, dokładnie. Jakby nie stresuję się tym jeszcze, do Grand Prix jest jeszcze dużo czasu i, i na razie jeszcze o tym nie myślę.
No właśnie, z czego wynika to, że, że to dopiero tak jakby na ostatni wyścig znajdujesz te optymalne przełożenia? Szczególnie dzisiaj, bo w, w finale Mistrzostw Polski to nie wiem, jak tam dokładnie było do końca.
A, no szczerze mówiąc, no ja nigdy nie ukrywałem, że na gorzowskim torze nie jeździ mi się wyśmienicie i nie jest to mój ulubiony tor. Zawsze, zawsze miałem tu jakieś problemy. Więc cały czas staram się to wyeliminować i udało mi się to wyeliminować na ostatni bieg. <laughs> Więc zobaczymy, co będzie. Na razie, na razie, tak jak powiedziałem, o tym nie myślę i, i, i nic. Tyle.
Za tydzień, za tydzień Leszno, tak jak mówił trener, będziecie tak testowo podchodzić do tego pojedynku, czy, czy chcecie?
Czy walka o drugie, trzecie miejsce przed playoffami, bo wtedy możecie uciec od Leszna.
No, wszyscy wiemy, jak, w jakiej dyspozycji jest teraz Leszno i e, jak ciężko się do nich zbliżyć. E, my damy z siebie wszystko tak, jak, tak jak daliśmy dzisiaj. E, nie, po prostu nie wystarczyło, e, to co pokazaliśmy, nie wystarczyło, żeby zagrozić tutaj gospodarzom i, e, i tyle. No, na każde zawody jedziemy z myślą i z chęcią e, walki o, o wygraną, więc e, czasami po prostu nie wychodzi.